He did, Professor.
He's been terribly vague as to the...
Powiem, będę z wami szczery, to prawie zawsze mnie
Speak of the devil, Professor Fig.
nudzi.
Must have been planning.
Oh?
Yes, you seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting.
Ale ten koleś akurat był ciekawy z tego, co pamiętam. No.
Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor.
Dawaj, lecimy.
They've a rare aptitude for magic, it seems.
Hmm. Well, I'm just glad you both arrived in one piece.
No, dzięki.
Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon.
I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor.
Hmm, czyli takie powitanie w pierwszy dzień.
Rather unfortunately, it seemed that it chose us.
Ciekawy, ciekawy koleś z nas w szkole.
Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide?
Powitany, doceniony, zapoznany. Powitany.
It's good to see you, Professor.
And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade?
W sumie nie wiedziałem, że jest tu profesorem.
Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. Why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look.
Kolejne jakieś magiczne itemy. Główne misje, rozwinięcie fabuły, blokuje nową funkcję zapowiada. Mhm. Takiego czegoś się spodziewałem. Aha, poziomy, zaklęcie. Fajnie, to mi się dobrze kojarzy. Jakieś takie zwiedzanie. Akcja. No to, no, no akcja, no. Dawaj ją.
The map is enchanted to help you find your way.
Zajebista mapa, dziękuję panie profesorze.
This will be incredibly helpful. Thank you.
Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand.
No i teraz już wygl- musi wygląda to, że musisz spierdalać.
You'll enjoy Mister Ollivander.
No i rób to, co masz robić ze swoją dzidą.
He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket.
Jak coś, to dawaj znać. Ja już bym enter wciskał.
For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.
No i uważaj, absorbuj i idź na akcję. Już spierdalaj. Ja bym chciał skończyć mówić, ale deweloperzy mi kazali. Dziękuję, do widzenia. Co to miało być? Jakieś chochliki?
Jeszcze jest zaczarowany kompas. Kojarzę to też z jakiejś gry. Czyli wygląda na to, że będziemy po prostu biegać mocno prowadzeni pewną siłą. Wieża obrony przed czarną magią. A my idziemy się zaklęć uczyć. Trochę mi tu przycina, znaczy trochę. Już zaczęło się chujowo robić.
Protego!
W następnym odcinku coś już nagram na jakichś takich... Pobawię się grafiką, te ustawieniami. Ale na razie lecę.
Here. Behind you. There is an open seat here.
Thank you.
Also.
Hello, I am Nettie. So you are the new student.
Czyli...
Have you met Professor Ronen yet?
<clears throat> Shall we begin?
Kebabo!
<laughs> Welcome to year five of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. Tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms. Anyone? Anyone? Hmm? Ah, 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 ah. I am afraid it is too late to study now. Hmm. My, the summer months must have really taken a toll on you all. <laughs> By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. <laughs> uh, hmm. Do you even remember how to perform a basic summoning charm?
No, nie biegać z książką, tylko się uczyć. Ja wam zaraz tu powiem coś,
Hmm? Hmm. Well, it seems that we are in dire need of review.
czego wy nie wiecie. I będę waszym nauczycielem.
Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom.
Będziemy się uczyć. I teraz słuchajcie, założę was w chuj.
Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands.
No, wyjmuję dzidę i... Siups. Patrzcie, kurwy.
Only one book will be needed per partnership, Miss Dale.
Tak się czaruje.
Thank you.
Patrzcie na mnie, też tak będziecie.
Do please start.
Rozumiesz, babo? No. Zapraszam. Proszę tutaj podziwiać mnie. A, było już takie coś, faktycznie. Nie rozumiem, co się dzieje.
Ale jednak zrozumiałem.
Accio.
No i co?
That is not bad.
Takie to trudne?
You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice.
No masz słabe zadania. Kebaba dobrego byś zrobił?
Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that.
No jeszcze ja mam przyprowadziłam hopa.
Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air.
Dobra, ze mnie baba. No, super. Najlepsze, co się przydarzyło póki co w tej rozgrywce. Ja widzę, że tu jest wciąż ta ścieżka taka... Nie wiem, czy mogłem sobie wybiec z Hogwartu. W sumie nie spróbowałem koniec końców, ale to się wydawało ograniczone takie. W każdym razie idziemy, wychodzimy.
I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree.
W sumie kupa pracy wyjść z takiego zamku.
Hmm? <laughs> So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?
No to też są jeszcze tak naprawdę tereny okoliczne.
<laughs> Hmm. So why don't we have our newest student start us off? Hmm? Eh? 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 Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last Accio moment.
A pod czwóreczkę Akio.
Now, excellent. Don't lose your composure. Very good. Not to worry. Accio.
Coś co? Coś tu mam zrobić? Jakieś podskoki? Co? O co tu chodzi?
Happens to the best of us. <clears throat> Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up.
Wszystkie wyzwania na mnie będą lecieć, ale też nagrody zajebiste, bo jestem świetnym bohaterem głównym.
You'll be the blue spheres as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear?
Yes, sir.
I am playing red. Wykolej nie, wykolej jest niebieskie.
Let us see this.
A, o to tu chodziło.
Accio.
Stay focused.
Watch this.
Dobra jest.
That is how it's done.
No, no, no.
Be sharp. There we go.
Accio. That's it.
Ładnie poszło, dziękuję za rywalizację. Jakiś rewanżyk kiedyś, jak najbardziej.
Let us make this a bit more interesting, shall we?
Mhm. Co on zrobił?
<laughs> I think we are well past interesting at this point.
No proszę, jak poszedł.
I'll say. Enough chatter.
Poszedł.
Focus now. You will need it. This round settles it all.
Here we go.
Accio.
No trudno.
Very good.
Watch this.
No.
That is how it's done.
Dobra, dobra. No i gitara.
Well done. Let us see this. There we go.
Accio.
Fuck.
Don't lose your composure.
Troszeczkę za późno.
Very good, both of you. Well done.
Przez praktykę jakoś tam przejdziemy przez to wszystko. Chyba nie miało to większego znaczenia, jak sobie poradziłem w jakimś tam postępie historii, czy możliwościach rozwoju dalszych.
Class is dismissed. Gather your things on the way out.
Pewnie jakoś się odciśnie tam, ale no nie wiem, lecimy dalej po prostu.
Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you.
Fajnie.
Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here.
Co plus?
It gets easier, I promise.
Wierzę, tak ma być.
That's good to hear. It's a lot to take in all at once.
To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country.
Well, it's been nice talking and competing with you.
And with you. Ah, I think Professor Ronen wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time.
Kto wie, może jakieś tam ciekawe misje ma, akurat nie miałem teraz ochoty się tam też zagłębiać te dialogi.
Well,
You'd be using it on clothing side effect.
you wanted to speak with me, Professor?
I did.
You know it won't work on humans.
I trust your first charms lesson lived up to expectation?
Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir.
What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, it's a challenging match.
Fajnie, czyli chyba są rozgałęzienia, mogę to wygrać, mogły być jakieś tam inne.
Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she's a little distracted of late.
Tak myślę. Widzę, że tak to tutaj będzie działało. Historia na zasadzie interakcji, interakcji z nią.
Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum.
Nasze działania po prostu tutaj kreują dalsze, dalszy przebieg gry w jakimś stopniu. Cały czas.
Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you.
Część wzoru. Będzie można, będzie można reprezentować tak naprawdę, kształtować się w różny sposób, reprezentować różne formy czarodziejstwa chyba z tego co wiem i ogólnie formy rozgrywki, rozrywki.
Hello. How's your first day coming along?
No spoko.
And then the
Wyzwaniowo.
It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y.